Pierwsze nagranie pochodzi z kanału YouTube Caballero Paranormal. Tym razem mężczyzna postanowił udać się na jeden z wielu rzekomo nawiedzanych cmentarzy. Po przybyciu na miejsce i rozpoczęciu śledztwa usłyszał to.
Eso que se escuchó fue ya casi en la estancia, ha de haber sido por Lion Richard. Eso no fue un fantasma, no fue un demonio. Sí. Chavarría, ¿cómo estás? Saludos a tu esposa Liliana. Sí, ese han de haber sido los chicos ahí. Se escuchó hasta la entrada. Eso no fue un fantasma. Uy, güey, escuchen. No seas mamón. Ay, cabrón. No seas mamón, seas mamón. Vino de acá. A su madre. Sí, escucho el lamento.
Możemy usłyszeć dźwięk dochodzący z pobliża, ale był to dopiero początek.
Espérense. Vamos a mover el cuenco. ¿Alguien se encuentra aquí conmigo? Uy, escuchen. Ay, cabrón. ¿Cómo te llamas? Ay, güey. No seas mamón, abrió.
Podczas jego pobytu w jednym z pokoi, za drzwiami, możemy zobaczyć tajemniczą białą postać, jednak to nie koniec.
Uy, cabrón. Estoy nervioso. Ay, güey. Uf, santo Cristo. Ay, siento como que me siguen. No seas mamón. El cuervo se la está rifando, síguenlo apoyando. <coughs> Ya saben, malo de gripa y la garganta, pero aquí andamos. Y hoy, hoy no, y esperamos tener, no tener COVID ya. Ya no. Ah, caray. Me norteé. Salí donde mismo. Sí, salí donde mismo. ¿Verdad que sí?
Tym razem możemy zobaczyć coś bardziej niewytłumaczalnego. Dziwną, ciemną postać, przebiegającą z prawej do lewej strony. Jak myślisz, czy mężczyzna rzeczywiście nagrał ducha, czy być może jest to tylko dobrze przygotowana mistyfikacja? Kolejne nagranie pochodzi z kanału Marracon Adventura. Mężczyzna udał się do opuszczonego budynku na pustyni w poszukiwaniu dżina.
الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hareket kuvvet
Przez pierwsze kilka minut różne przedmioty są rzucane lub przesuwane po pomieszczeniu. Następnie możemy zobaczyć jakąś twarz wychylającą się zza rogu. Mężczyzna postanawia to sprawdzić, jednak nic nie znajduje. To, co rejestruje później, jest niepokojące.
Ha. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بكلمة. Bismillahirrahmanirrahim.
Tym razem za jednym z obiektów możemy zobaczyć cienistą postać, która wychyla się na chwilę i szybko znika. Więc czy był to prawdziwy dżin i paranormalne zjawisko, czy wytłumaczenie jest prostsze?
Trzecie nagranie pochodzi z kanału Supernatural, który postanowił eksplorować opuszczone więzienie. Kilka minut po rozpoczęciu śledztwa zobaczył coś dziwnego na korytarzu.
普管、宽管，这是什么意思？有没有明白的？普管、宽管啥意思啊？啊？哎！我操你妈！哎呀！我操！我操！我操！哎呦我操！我操你妈！哎，别过来！我操！我操你妈！
Możemy zobaczyć parę butów, która zmierza w jego stronę. Jednak to był dopiero początek.
开启复合二百倍。我真听见脚镣的声，咱们注注意听，听着。
太鸡巴吓人了！这不这屋啊！这屋啊，兄弟们！哎我，哎我操你妈！我我我操你妈！啊！我操你妈！操你妈！太吓人了，兄弟们！太鸡巴吓人了！哎，哎呦我操！我操！我操！我操你妈！我操你妈的！别怕，兄弟们，别怕，别怕，老弟们！这地方百分之百有灵体给这打电话呢，兄弟们啊！百分之百有灵体给这打电话呢，兄弟们！操你妈！我操你妈！我操你妈！啊！我操！我操你妈！
Najpierw możemy zauważyć jakąś przerażającą postać za kratami, którą możemy zobaczyć po raz kolejny obok telefonu. Ale to, co nagrał później, jest naprawdę przerażające.
哎，我操！啊！我操！我操！我操！真过去黑影，兄弟们，看见没，家人们？真他妈过去个黑影啊，家人们，看着没？我操！真看着一个，看到九六了。哎呦我操！等会儿兄弟们啊，他还得出来，家人们啊，他还得出来，兄弟们，等他出来我聚光，兄弟们，啊！等他出来我聚光，家人们。我准备好，我准备好，老铁们，我准备好。应该是他，兄弟们，应该是他。啊，家人们，应该是他，兄弟们。哎，呦我操你妈！哎，呦我操！是不是过来了，兄弟们？啊？是不是过来了？
Znowu możemy zobaczyć tę tajemniczą postać. Jak myślisz, czy to więzienie jest aż tak nawiedzone, czy to wszystko to tylko dobrze zrobiony fake? Przedostatnie nagranie pochodzi z kanału Ricky Velasquez. Mężczyzna postanowił przeprowadzić paranormalne dochodzenie, transmitując wszystko na żywo.
Y quiero ver los reflejos, tienen razón.
Tym razem możemy zobaczyć coś w odbiciu lustra. Ciemna postać pojawia się na ułamek sekundy, następnie znika. Ostatnie nagranie pochodzi z kanału Scary Ghost Zone. To nagranie z cmentarza, na którym możemy zobaczyć to.
Przy jednym z filarów możemy zobaczyć postać kobiety z długimi czarnymi włosami, ubraną w białą suknię, która znika kilka sekund później. Więc jak myślisz, co to było?